Witajcie! Wiecie, co dziś testuję? Moja koleżanka, gdy go zobaczyła, krzyknęła: O, Note! Ale to nie Note, choć podobieństwa rzeczywiście trudno nie dostrzec. Duże gabaryty, metalizowana ramka dookoła obudowy, całkiem smukła konstrukcja. Tak naprawdę jednak to GoClever Fone pięćset. Podobieństwo do znanego Samsunga nie czyni go zbyt odkrywczym stylistycznie, ale nie mam zastrzeżeń do jakości materiałów. Wszystko jest nieźle spasowane i wydaje się raczej trwałe. Klapkę zdejmuje się łatwo. Znajdziemy pod nią, poza slotem kart microSD, aż dwa miejsca na karty SIM. Phone pięćset to smartfon z dwoma SIM-ami aktywnymi jednocześnie. Dodatkowo możemy ustawiać, które funkcje mają być obsługiwane przez którą kartę. Pięciocalowy ekran nie powala rozdzielczością przy zwykłych dla tej wielkości panelach H D, ale na pociechę mamy niezłą jasność, dość wyraziste kolory i kontrast. Choć wydaje się, jakby ekran był mocniej podświetlany przy górnej i dolnej krawędzi. Dwurdzeniowy procesor pozwala na całkiem płynną pracę, nawigacja po prostym androidowym menu przebiega bez znaczących zakłóceń. Brak co prawda kilku znanych z innych modeli dodatków, jak wyboru skrótów dostępnych z ekranu blokady, czy opcji przywoływania wszystkich ekranów, ale ogólnie Phone pięćset obsługuje się przyjemnie. Jedna uwaga. Menu nie jest do końca spolszczone. W teście wydajności GoClever Fone pięćset uzyskuje przeciętny wynik. No niestety, nowsze tytuły potrafią wczytywać się długo i klatkować, ale tragedii nie ma, pograć się da. Przeglądarka internetowa spisuje się dobrze, choć urządzenie informuje czasem o spadku zasięgu Wi-Fi niezauważalnym w innych modelach. Nie przekłada się to jednak na komfort surfowania. Mniejsze czcionki są trochę niewyraźne z racji rozdzielczości. Klawiatura ekranowa za to nie sprawi problemów nawet właścicielom dużych dłoni. Jakość połączeń głosowych nie odstaje od innych popularnych modeli. W kwestii aparatu producent był nader skromny. Na pudełku opisał go jako pięciomegapikselową jednostkę, podczas gdy naprawdę ma on osiem megapikseli. Ale może chodziło raczej o samą jakość zdjęć, bo rzeczywiście Phone pięćset robi je na poziomie raczej pięciomegapikselowego modelu przeciętnie. Przy dobrych warunkach są ok, ale słabsze oświetlenie skutecznie obniża ich ostrość, dodaje dużą ilość szumów i rozmywa kolory. Sprawy nie ułatwia nam lampa błyskowa. Doświetla obiekty z lekko niebieskim odcieniem, co może zafałszować kolory zdjęć. Do plusów aparatu zaliczę za to tryb H D R, mogący poprawić jakość zdjęcia, kilka przydatnych scen, efektów oraz opcje nie tylko zdjęć panoramicznych, ale i takich trzysta sześćdziesięciostopniowych. Filmy, podobnie jak zdjęcia, są bez rewelacji, brak im trochę stabilności, czasem spada ostrość. Odtwarzacz muzyczny daje nam sporo ustawień equalizera, również własne, oraz efekty symulujące muzykę odtwarzaną w różnych pomieszczeniach. Do tego proste sortowanie oczywiście, opcja tworzenia playlist i niezły dźwięk. Phone pięćset nawet przez niepozorny głośniczek brzmi czysto i dość donośnie, dołączone słuchawki, choć nie powalają głębią dźwięku, nie psują go. Na koniec bateria. Ma ona dwa tysiące miliamperogodzin i wystarcza na około półtorej doby umiarkowanego użytkowania, a więc nie jest źle.
GoClever Fone pięćset może nie jest demonem wydajności z ekranem Full H D, ale oferuje całkiem sprawną pracę, duży i odpowiednio czuły panel dotykowy oraz niezły dźwięk. A jego wykonanie nie odpycha, nie sprawia wrażenia, jakby się miał zaraz rozpaść. No i ma dual SIM. To naprawdę ciekawa propozycja dla osoby szukającej smartfona typu Note, ale za dużo niższą cenę. Wynosi ona niewiele ponad sześćset złotych. A taki sobie aparat i stosunkowo niska rozdzielczość ekranu? Za tę cenę mogę to wybaczyć.